Dzień dobry, witam Was. Czwarty odcinek przed nami. Na wstępie chciałbym się zwrócić do takiego gościa, który podpisuje się Pawełusz. Słuchaj, fiucie, jeżeli ja jestem frajerzysko, to ty jesteś frajerzysko do kwadratu. Jeżeli jesteś taki bohater, to podaj PESEL, podaj numer telefonu i żeby było jeszcze łatwiej, podaj adres i później wypisuj fiucie na mój temat, co chcesz. Zrozumiałeś? Mogę powtórzyć, ale chyba zrozumiałeś. Pierwszy temat dotyczy Legii, a konkretnie pana piłkarza Pawła Wszołka. Pan piłkarz Paweł Wszołek, zdenerwowany tym, że trener Michniewicz dokonał zmiany i poprosił Wszołka o zejście z boiska, po meczu w szatni urządził cyrk, nie wiem jak to nazwać, żenadę, teatr, wszystko jedno jak to nazwiemy, to co urządził w normalnym klubie zawodowym jest niedopuszczalne. Pan piłkarz Paweł Wszołek był tak wkurwiony, że został zmieniony, że poobrażał w szatni i trenera, i jego asystentów i odgrażał się, że rozwiąże kontrakt. Proszę Państwa, śmiechu warte. Piłkarz jest od grania, a nie od grożenia komukolwiek, że jak coś nie będzie po jego myśli, to on rozwiąże kontrakt. Kontrakt Wszołka, jeśli dobrze pamiętam, i tak się kończy w czerwcu. I jak tak dalej się będzie zachowywał, to nikt mu nie zaproponuje przedłużenia tego kontraktu. Żeby być do końca uczciwym i sprawiedliwym, to muszę powiedzieć, że zasięgnąłem opinii u różnych fachowców, bo sam żadnym fachowcem nie jestem. Kompletnie się na tej piłce nie znam, pomimo tego, że w swoim życiu obejrzałem z, z dwa, z trzy tysiące meczów na żywo i drugie tyle w telewizji. Fachowcy powiedzieli, że Paweł Wszołek jest albo jednym z najlepszych, albo najlepszym skrzydłowym w polskiej śmiesznej ekstraklasie. I prawdopodobnie Paweł Wszołek również ma o sobie takie mniemanie. No i pomyślał, że skoro jest taki zajebisty, to może się niekonwencjonalnie w szatni zachować.
Niedopuszczalne to jest, proszę Państwa. Pamiętam za czasów prezesa Bogusława Leśnodorskiego, jak Daniel Ljuboja, piłkarz na pewno nie gorszy od Wszołka, piłkarz, na którego przychodzono na stadion przy Legii, na stadion Legii. Oczywiście nie przy Legii, tylko na stadion Legii. Został ukarany i odsunięty do drugiej drużyny. I tak się zakończyła przygoda Daniela Ljuboi, bardzo dobrego piłkarza w Legii. Jeżeli teraz pan piłkarz Paweł Wszołek nie będzie ukarany odpowiednio do tego, co zrobił, to znaczy, że nie tylko w kwestiach sportowych, ale również wychowawczych obecne władze Legii sobie nie radzą. Pan piłkarz Paweł Wszołek zamieścił na swoim Twitterze, czy jak to się tam mówi, bo ja do tego wszystkiego nie należę i nie zamierzam należeć, informację, że zawsze daje z siebie wszystko, nawet dwieście procent, już nie sto, tylko dwieście dla drużyny. I w ten sposób chciał usprawiedliwić się, zdementować swoje skandaliczne zachowanie. Z bardzo wiarygodnych źródeł wiem, z najbardziej wiarygodnych, jakie możecie sobie Państwo wyobrazić, ale oczywiście nie od prezesa Mioduskiego, nie. Że to wydarzenie miało miejsce w szatni, że biegał po szatni, szukał trenera, że jak już tego trenera spotkał, to mu powiedział, co o nim myśli. Panie Czesławie, niech pan pokaże jaja. Niech pan pokaże, kto drużyną rządzi. Niech pan adekwatnie do tego, co się wydarzyło, pana piłkarza Pawła Wszołka odpowiednio potraktuje. Następnym piłkarzem, którym chciałem się przez moment zająć, jest Rafał Kurzawa. Piłkarz znikąd. Piłkarz znikąd. Od kilku miesięcy nie grał. Może i trenował, ale nikt do końca nie wie z kim i gdzie. Poszedł grać do Francji. Nie poszło mu tam. Poszedł grać do Danii. W Danii był nawet w dwóch klubach. Też mu tam nie poszło. Ktoś powie, taka jest piłka. No tak, taka jest piłka. Jednym idzie, drugim nie idzie. Jednym nie idzie w Realu Madryt, w Manchesterze City United, Juventusie, Atletico Realu, a drugim nie idzie w jakimś chyba Amiens, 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 chyba tak ta francuska drużyna się nazywała. Czyli nie wiadomo w sumie, co to za drużyna. Oczywiście fachowcy od Ligi Francuskiej doskonale wiedzą, co to za zespół. Nie poszło mu w dwóch klubach w Danii i Rafał Kurzawa wraca do Polski. Robi się kosmiczne zamieszanie, bo podobno miał grać w Górniku Zabrze, no wylądował w Pogoni Szczecin.
Władze Górnika Zabrze mają pretensje do Kurzawy, że wykorzystał rozmowy z Górnikiem, żeby zdobyć lepszy kontrakt w Pogoni Szczecin. Że wiele zawdzięcza Górnikowi i powinien w tym Górniku grać. Proszę Państwa, to wszystko bzdury. To jest kolejny przykład na to, że piłkarze mają w dupie kluby. Że tak jak kibice nie myślą, że piłkarze idą tam, gdzie im dają więcej. Można dyskutować i na pewno będą wśród was tacy, którzy powiedzą, a dlaczego miał iść tam, gdzie mniej? Przecież każdy normalny człowiek woli iść do takiej pracy, w której płacą więcej. I zgoda. Ale będą też tacy, którzy powiedzą, a gdzie przywiązanie do barw klubowych? A gdzie tak zwana miłość do klubu? A gdzie tak zwana wdzięczność? Nigdzie, proszę Państwa. Wszyscy, którzy myślą, tak jak ja przez całe lata, że dla piłkarza ważny jest klub. Może od dzieciństwa temu klubowi kibicował, może później zaczął kibicować z jakiegoś powodu. Przestańcie tak myśleć, to kompletne bzdury. Tylko i wyłącznie pieniądze, pieniądze i jeszcze raz pieniądze. Rafał Kurzawa będzie grał w Pogoni Szczecin, ale tak zupełnie na marginesie, jako osoba nie znająca się kompletnie na piłce. Trzeba być odważnym, żeby gościa, który w śmiesznych zagranicznych klubach się zupełnie nie sprawdził, który od wielu miesięcy nie trenował, zaprosić do swojej drużyny, podpisać z nim dosyć długi kontrakt i pewnie jeszcze bardzo dobrze mu zapłacić. Władze Pogoni Szczecin moim zdaniem są niesamowicie odważne, ale to już jest ich sprawa, ewentualnie ich kłopot, a może wręcz przeciwnie, może Rafał Kurzawa, tak jak robi to krok po kroku Bartek Kapustka w Legii, dokona tak zwanej odbudowy. Znowu wróci do grania. Będzie wyróżniającym się piłkarzem. Tylko że nikt tego do końca nie wie, bo w polskiej piłce nikt niczego nie wie, bo to jest gra polegająca na przeróżnych przypadkach, wypadkach i nieprzewidywalności. Czyli jeśli chodzi o Rafała Kurzawę, tak samo w Pogoni może zaistnieć jak we Francji i w Danii, a może wręcz przeciwnie. Nie wiem. W każdym razie zapomnijcie o tym, że dla piłkarzy istnieją jakiekolwiek sentymenty. Żadnych. Tylko kasa, kasa, kasa. Następnym piłkarzem, któremu chciałem <laughs> poświęcić chwilę, Chwilę, bo, bo go znam, bo trochę mi głupio o nim mówić. Pamiętam, jak dorastał, pamiętam, ja, pamiętam jak trener Urban dawał mu szansę w Legii. Kuba Kosecki. Kuba Kosecki wraca do polskiej ekstraklasy, do Cracovii. Kilka miesięcy temu, a nawet może to już będzie ponad rok, rozmawiałem z jego słynnym tatą, Romanem Koseckim, że Kuba idzie do takiego klubu w Turcji, który jest kompletnie nieznanym klubem poza Turcją. Wtedy Roman Kosecki powiedział, to jest bardzo dobry klub, Kuba tam się wiele nauczy, Kuba tam jeszcze się bardziej rozwinie. No i oczywiście Kuba tam jeszcze bardzo dobrze zarobi. Sam Kuba Kosecki, i za to Kuba plus, mówił, sentymenty? To też trochę w nawiązaniu do Kurzawy. Jakie sentymenty? Ja tam idę dla pieniędzy. To tylko kibice tak myślą, że dla piłkarza klub to jest coś niesamowitego. Ja idę do tego tureckiego klubu dla pieniędzy. No i przyznał się, nie opowiadał bajek o żelaznym wilku, tylko po prostu powiedział, po co idzie do tej drużyny z drugiej ligi tureckiej. Kilka miesięcy temu, z wiarygodnych źródeł również to wiem, Kuba stracił w oczach trenera i co gorsza w oczach kibiców. Doszło tam do nieprzyjemnej sytuacji i rozwiązanie kontraktu dla Kuby Koseckiego jest również ważne w aspekcie chyba nawet bezpieczeństwa. Miał, popularnie mówiąc, przechlapane u kibiców tej drużyny, w której grał. Wraca do Polski, wraca do Cracovii, czyli zaliczy po Legii, po Lechii, po Śląsku. Czwarty klub w polskiej ekstraklasie. Kuba, czuję do ciebie trochę sentymentu, bo jesteś chłopakiem z Warszawy i okolic, grałeś w Legii, znamy się, trzymam za ciebie kciuki, mam nadzieję, najogólniej mówiąc, bez wnikania w szczegóły, że wydoroślałeś. Teraz pewnie was zaskoczę. Mam opinię, to wiem z bardzo różnych źródeł, bardzo różnych, życzliwych, mniej życzliwych, takich, które y, nie są dla mnie przychylne, że jestem osobą, która ciągle narzeka, ciągle krytykuje, sfrustrowany stary dziad, ciągle mi się coś nie podoba, ciągle się czegoś czepiam i jest w tym dużo prawdy. Natomiast teraz, uwaga, zaskakuję. Chciałbym pochwalić Wartę Poznań.
Chciałbym pochwalić, jeśli ktoś nie dowierza, nie dosłyszał, Wartę Poznań. W momencie, kiedy Warta Poznań awansowała do Ekstraklasy, <laughs> a więc co za drużyna, o jest, co to za jakaś drużyna, co to za jakaś karykatura ekstraklasowej drużyny, chociaż cała Ekstraklasa to jest karykatura. Obstawiałem, że albo Warta Poznań, albo Podbeskidzie murowanymi kandydatami do spadku będą. Okazuje się, że o ile Podbeskidzie no cały czas trudno powiedzieć, jak się potoczą losy tej drużyny z pięknego miasta Bielsko-Biała, to Warta Poznań, jak tak dalej pójdzie, to jeszcze się załapie w górnej ósemce. Proszę Państwa, oczywiście wiem, oczywiście wiem, to, że Warta Poznań teraz prezentuje się dobrze, to <laughs> nic nie znaczy, bo może w trzy, cztery, pięć kolejnych meczów przegrać. Natomiast chcę podkreślić to, że jestem bardzo zaskoczony, pozytywnie zaskoczony miejscem Warty Poznań w tabeli, tym, że nie jest tak zwanym chłopcem do bicia i że całkiem nieźle tej drużynie z Poznania, która nie może się absolutnie równać popularnością, jak wszyscy wiecie, z Lechem, całkiem nieźle się wiedzie. Czyli uwaga, jeszcze raz, ten sfrustrowany Hadaj pochwalił Wartę Poznań. Nie mam gorączki, naprawdę. Brawo Warta, brawo Warta Poznań. No i na koniec, nie o prezesie Legii, nie, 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 bo ktoś mi tam zarzucał, że no nie ma odcinka, żeby o tym, o tym Hadaj nie gadał. No to nie będzie dziś o prezesie Legii na koniec, nie będzie dowcipu, ale będzie na temat, który został opisany, omówiony, pokazany, sfilmowany we wszystkie możliwe strony świata. COVID. Proszę Państwa, czy ktoś wierzy, czy nie? Czy ktoś yy, twierdzi, że to jest jakaś odmiana grypy, tylko może troszeczkę bardziej niebezpieczna, no to już jest wasza sprawa. Ja nie jestem lekarzem, ja mam swoje zdanie na ten temat, natomiast <clears throat> wpadły mi w ręce badania przeprowadzone na jakiejś tam grupie ludzi z różnym wykształceniem, o różnych upodobaniach politycznych i z tych badań wynika coś, co normalnemu człowiekowi, ja się uważam za normalnego, no chociaż pewnie bywa różnie z moją normalnością, w głowie się nie mieści. Wśród tych przepytanych ludzi chyba osiem procent poniżej dziesięciu procent To są tacy, którzy ciągle wierzą w to, że jeżeli ktoś się zaszczepi przeciwko kowidowii, sprawa szczepień indywidualna, pozadyskusyjna, to będzie śledzony. Jeżeli ktoś się zaszczepi przeciwko kowidowi, to będzie śledzony. Proszę Państwa, ludzie szanowni, jak można być takim idiotą? Jak można <laughs> wierzyć w coś takiego? Zostawmy już ten COVID. Wszyscy nim wymiotujemy. Ale jak można być takim idiotą, żeby wierzyć, że jakakolwiek szczepionka powoduje, że ktoś, kto się zaszczepi, będzie śledzony? Jak można wierzyć w takie herezje? Jak można w ogóle nie wstydzić się takiego myślenia? Mam radę dla tych, którzy myślą, że jak się zaszczepią, to ktoś ich będzie śledził. Zapierdalajcie do psychiatry. I to jak najszybciej. Bo jeszcze krzywdę zrobicie wszystkim normalnym ludziom. Tylko psychiatra. I sama wizyta, sama rozmowa myślę, że nie wystarczy. Jak wam zaproponuję kilka tygodni na specjalnym oddziale dla pojebanych, to proszę, żebyście się zgodzili. Jeżeli wam zaproponuję jakieś tabletki, to proszę was, żebyście się zgodzili. I może wtedy przestaniecie pierdolić te bzdury, że po zaszczepieniu się ktoś was będzie śledził. Dziękuję.